Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiejszy odcineczek jest wyjątkowy z trzech powodów. Pierwszym jest to, że jest to specjał z okazji trzynastu tysięcy subskrypcji i muszę wam powiedzieć, że naprawdę jesteście niesamowici. Lecimy po piętnaście, ale to na spokojnie, mamy czas, więc e, druga e, ciekawa rzecz. Dzisiaj y, ten specjał będzie podzielony na dwie części, w sensie y, ten odcinek jest podzielony na dwie części, y, ponieważ są dwie części specjału. Y, dwie są bardzo wyjątkowe, ja z dwóch się bardzo cieszę. O jednej już wiedzieliście, czyli y, zamówiłam sobie wędzidła metalowe. I teraz Wam opowiem trochę, jak je zamówiłam, od kogo i tak dalej. Osoby, które były na Instagramie, wiedzą, że na relacji mówiłam, że, to znaczy tam takie, taki wspominek, że są one od Caro Pirates, są one zamówia- zamawiane z Finlandii, także no ja już je zamówiłam na, na moim drugim obozie i chyba teraz przyszły. Tak właśnie wygląda jedno wędzidełko. Tu jest pojedynczo łamane, później Wam to może bliżej pokażę. A tutaj jest munsztuk. Ceny też nie były najgorsze, jeżeli chodzi o metalowe wędzidła. Gorzej już było z ceną wysyłki, no bo to trochę się kumulowało. Ja zapłaciłam chyba sto osiemdziesiąt trzy złote za dwa wielokrążki. Teraz Wam właśnie pokażę jeszcze wielokrążek. Za dwa wielokrążki, munsztuk i wędzidło pojedynczo łamane. Według mnie nie jest to dużo, jak na takie e, wędzidła z Finlandii. E, Wszystko przebiegło w sumie bardzo, bardzo sprawnie, e, jeśli chodzi o zamawianie z Finlandii, więc naprawdę wysyłka też w Polsce, nie było żadnego problemu, był normalnie formularz, co chce się zamówić i tak dalej, więc full profeska, ja nie mam do czego się doczepić i naprawdę wędzidełka są fajne. To mam jeszcze ten wielokrążek nie wpięty, to Wam pokażę. I bardzo polecam właśnie, jak będą jeszcze kiedyś zamówienia takie grupowe, no to od Caro Pirates sobie właśnie coś takiego sprawić, bo to jest naprawdę fajne, wygląda to naprawdę bardzo realistycznie. A drugą sprawą jest coś, z czego ja się osobiście troszeczkę bardziej cieszę, ale jeszcze nie wiem, jak finalnie Jakie finalnie będą moje odczucia. A otóż kupiłam konia. Tak, yy, dzisiaj dla osób, które są na Instagramie, to one już wiedzą, że yy, kupiłam konia. Jest to S R S Anoche, to będziecie mieli jego zdjęcie. Jest piękniutki, jest kasztankiem, jest yy, albo ogierkiem, albo właszkiem. Jeszcze muszę yy, zobaczyć, jak mi będzie bardziej pasować i będzie to mój koń testowy, bo jeżeli się dogadamy, no to po prostu zostanie u mnie, a jeżeli nie, no to po prostu yy, go odsprzedam. Ma on trzech pierwokupców, więc myślę, że z tym nie będzie raczej problemu, ale jest ogólnie moim pięknym koniem wymarzonym, więc bardzo się cieszę. I to by było na tyle z tego specjału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli tak było. A y, tymczasem zapraszam Was do filmu w poniedziałek, który też będzie bardzo wyjątkowy.